Siemanko, moi drodzy, moi mili, w kolejnym odcinku z Runeterry na moim kanale. Moi drodzy, chciałbym wam dzisiaj zaprezentować, uważam, że znaną talię. Widzieliście już Elise nieraz na moim kanale. Pokazywałem ją typowo pod pająki, pokazywałem ją typowo pod postrach z domieszką Noxusu pod zadawanie dodatkowych jakichś tam obrażeń. Słuchajcie, to jest deck, który już naprawdę widzieliśmy, z drobnymi zmianami pod uświęcenie, bo tutaj jest grana przede wszystkim Gwen oraz dwie karty pod uświęcenie, żeby jeszcze więcej zadawać tych obrażeń. Jak to się sprawdza w praktyce? Jest różnie. Zobaczycie na tych grach, że czasem jest fajnie, a czasami po prostu nie siada. Tak jak w ostatniej grze, którą będziecie mieli okazję zobaczyć. Ja musiałem po prostu już na koniec poddawać grę, ale taki jest ten deck. Albo wam siądzie, albo przegracie grę. Plus jest taki, że szybko te gry rozgrywacie. Także albo szybko się wspinacie, albo szybko spadacie. Widzowie, oczywiście przed gierkami, szybciutka, raczej przypominająca prezentacja talii. Jeśli chodzi o, słuchajcie, prezentację talii, no to musicie wiedzieć, że to jest taki standardowy deck pod Wyspy Cienia i słuchajcie, Noxus. Było już wiele razy, słuchajcie, decków w wersji jego na moim kanale, także zachęcam was bardzo serdecznie. Elise było mnóstwo, naprawdę, to jest chyba najczęściej, słuchajcie, grany, no też mam największą, najlepszą ma maestrę na niej. Słuchajcie, jakie są zmiany? Zmiany są takie, że jest Gwen. Gwen dlaczego? Bo zaczerpnięcie dwa, e, dwa punkciki, bardzo dobre, słuchaj, bardzo dobra umiejętność, nie chcę powiedzieć, że zaklęcie, tak? Bo to jest umiejętność, bardzo okej. Poza tym ona też się wzmacnia tutaj tak, że przez uświęcanie, tak, tracimy jednostkę, później wzmacniamy, uświęcamy właściwie pierwszego atakującego, czyli po lewej stronie po prostu musi się znaleźć jednostka podczas ataku. I moi drodzy, oczywiście kolejnym jego mościem, który zmienia ten deck, to Głośny Gospodarz, uświęcenie dwa jeden, dobry start. Dodatkowo, widzowie, mamy tu jeszcze widmowego lokaja, a tak naprawdę reszta to jest, słuchajcie, standardzik, naprawdę nie ma tutaj nic nowego, nie będziecie zaskoczeni. Ehm, gra się tym bardzo łatwo, prosto, czasem tylko po prostu należy pamiętać, co może przeciwnik zagrać. Będziecie mieli e, za chwilkę gierki, zobaczycie je, że jest mnóstwo takich e, problemów z tym deckiem. E, wiem, że też on się cieszy dosyć dużą popularnością, ludzie nawet mają niezłe win ratio. Ja nie jestem takim fanem tego decku, bo em, dużo jest w stanie go po prostu skontrować aktualnie, nie? Także jeszcze na szybkości omówię, tak? Pajączek, pupilek, dwa jeden postrach, e, postrach, styksowy obserwator. Jeżeli przeciwnik nie ma jak blokować, to słuchajcie, cacy. Token ataku, pamiętajcie, zawsze chcecie mieć po pierwsze, po swojej stronie, tak? Będzie wam bardzo trudno wygrać grę, gdy będzie przeciwnik go mieć po swojej stronie. Pajączek, słuchajcie, dlatego, że Elise może tu dostać szybko awans, więc wtedy ściągacie słabymi pająkami na sam koniec, a zagrywacie, słuchajcie, pozostałe jednostki na początku, tak? Bardzo to też jest pomocne, gdy Elise dostanie awans, bo pająki mają wyzwanie i możecie ściągać kradzież życia na sam koniec stołu. To jest, to jest, to jest bardzo ważna informacja.
Dodatkowo widzowie, e, pajęcza potworność, tak, bo chcemy awans Elise. Zobaczcie, że ten deck opiera się wokół postrachu. Mamy też bardzo dobre zaklęcie, bestie zagłady, bardzo fajny finisher, słuchajcie. E, Prześladowcze cienie, bo robi kopię i można fajnie uruchomić na przykład tutaj styksowego, bo możecie mieć jednego styksowego i dostaniecie jeszcze dwóch z tego zaklęcia. To jest super sprawa. Rozwścieczony jest bardzo fajny, bo jak wiecie, skoro wiecie, że ten deck działa pod postrach z małą ilością uświęcenia, to chcecie zmniejszyć, słuchajcie, atak przeciwników, żeby nie, te jednostki nie mogły blokować, nie? No i dziesiątkowanie, taki owocny finisher. Ja pograłem trochę tych gier, powiem wam szczerze, że no nie siadało mi, naprawdę nie siadało mi. Mam wrażenie, że e, po tylu miesiącach ten deck bardzo osłabł. I pomimo tych drobnych zmian uważam, że on wcale najlepszy nie jest. Są lepsze deki. Więc y, czy go polecam? Nie. Wydaje mi się, że więcej frajdy sprawiałoby granie Anką i Jhinem po prostu, ale widz chciał, widz ma i tyle, widzowie, co mogę jeszcze dodać. Też zapraszam was na giereczki, one będą króciutkie, szybkie, ale to jest agro deck, jakby nie oczekujcie tutaj dziesięciominutowych giereczek. Miłego oglądania. Sprawdźmy, czy stare dobre agro to jednak dobra wersja, czy nowa wersja jest dużo lepsza. Słuchajcie, Elise, wiecie, już wiele razy była na moim kanale. Bardzo lubiliście zresztą tego bohatera. Ale gramy na Azir Irelia. No będzie ciekawy, bo on musi ustawić stół, a my możemy sobie zrobić szybko presję na stole. Pamiętam, że wyrównane miałem matchupy, jeżeli chodzi o pająki kiedyś. Teraz nie wiem, jak będzie. No Księski jest zawsze spoko, bo on ma tu zaklęcia. Jedynka, żeby tutaj wzmacniać karty, bardzo dobre połączenie dwa trzy. Spróbujmy token ataku po tragicznej stronie dla nas, bo chcielibyśmy tego pająka użyć w trzeciej rundzie. Ale wiecie, jak to jest. Oczywiście ja sobie zagram głośnego, bo on myślę, że jakiegoś sparring partnera może zagrać. O, poszukiwaczka. To jest... Zauważyłem, że to jest chyba stara wersja, bo grałem poszukiwaczkę. Czemu pieski przebudzenia miałoby być tu dobre? Nie wiem. Nie możesz atakować, bo będę mieć uświęcenie. Swoją drogą musicie pamiętać o tym uświęceniu, bo ja naprawdę często zapominam, nie? Robimy przewagę na stole, jedynka nie zadziała anyway. Zobaczcie, że nie mamy co za bardzo grać w trzeciej rundzie, to jest najgorsze. Tak myślałem, że ta karta będzie grana. Prawdopodobnie blok pająka tak bym zrobił na jego miejscu, tak nie chcemy, żeby uświęcenie było stakowane. Najgorsza będzie tu Irelia, ale Irelia tylko co najwyżej może zaatakować, więc nie będziemy nawet tego blokować. Potrzebuję teraz kartę, którą, która mi pozwoli tutaj... Okej. Nieźle. Szczerze mówiąc, jest naprawdę okej. Wiesz, jeżeli chcą, chcę zaatakować i zrobić sobie dwóch piaskowych, to zadam mu obrażenia. Ale nie będę, słuchajcie. Przyjmę to na klatę, wszystkie moje postacie mają po jednym punkcie. Bardzo dobre jest to, że mamy trójkę. Mamy trójkę. Najlepiej było zagrać. I, i karta za jeden byłaby świetna przed Styxowym. Pająk jest niezły, ale nie zagramy tej trójki. Jeżeli dam pauzę, on daje pauzę i jest w lepszej sytuacji od nas.
Mamy jeden stack. Nie, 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 bo ta karta nie zginęła.
To wszystko praca ramion.
Nie mogę blokować. Dlaczego nie mogę blokować? Dlatego, że może mieć zaklęcie za dwa punkty. A chodzi nam właśnie o to, żeby, żebyśmy zadali jak najwięcej teraz obrażeń. Ta karta mi też jest potrzebna do bloku. Token ataku był tutaj kluczowy. Mówiłem wam na samym początku. To, to ogromna różnica. No ale ma blokera, widzowie. Ale ma blokera.
Imperatorze, to zaszczyt.
Oczywiście, że musimy atakować, bo na następną rundę wykorzysta te karty, nie? I tak za bardzo nie może blokować tych kart, więc atakujemy za trzy, dwa, cztery, jeden, trzy. To są fajne obrażenia. Zrobimy sobie też stakowanie w końcu. Noxiański chyba będzie... Noxiańską wykorzystamy na zabicie Ireli. Najgorsze będzie to, jeżeli Irelia się pojawi, zrobi zaklęcie powolne za dwa punkty, bo wtedy jest po nas, nie? Nie mamy blokerów po prostu. siedem, siedem punktów to za dużo. Token ataku był tutaj kluczowy niestety. Myślę, że tak. Mamy na szczęście fajnego pająka na następną rundę.
Szybkie ręce, szybka robota.
Jeszcze jedna karta za jeden. Wow. I awans tak naprawdę Azira już jest tutaj. A jeszcze jeden pająk, e, pełzak, nie jest to dobre dla nas. No i to jest to, o czym wam mówiłem, nie?
Zaczynamy!
Shurima to piaski i niebo, przeszłość i teraźniejszość. Powstańcie!
Trzy karty.
Już czas! Powstańcie!
Musimy to przyjąć na klatę. Ale to... Musimy zagrać w takim razie tak. No. Jeszcze ta karta może umrzeć i wtedy stracimy blokerów. Ma przewagę na stole, widzicie. Ja stracę wszystkie karty, więc mój pełzak tu nie zadziała tak, jakbym sobie tego życzył. Nie będzie blokować którąś z tych kart, więc wiemy, o co chodzi.
Już czas!
Nie wiem, czy nie chcemy zagrać tutaj Noxiańskiej, żeby uratować którąś z tych kart.
Czekają nas większe rzeczy!
Zobaczymy zresztą, nie?
Teraz wchodzę ja. Ostrożnie.
Cały czas możemy przyjąć obrażenia od jednej z tych kart.
Twego imperatora!
Chyba że ma kartę dwa jeden i wtedy z nami wygra. No dobra, po kolei. Wygląda to tragicznie. Teraz, żeby było śmieszniej, nie, nie zagra tego zaklęcia, zobaczymy, tak? Tak naprawdę, jeżeli ma jeszcze kopię Azira, to uda mu się to wygrać, nie?
Mamy pięć punktów, czyli idealnie, żeby wygrać grę. Tylko chodzi o to, że może mieć wycofanie, wtedy to my, gramy, my przegramy grę. Jeżeli natomiast zagram tutaj rozwścieczonego pełzaka, to, to może zagrać ostrza po prostu, rozumiecie? Albo ryzykujemy, bo teraz tak, jest kilka możliwości. Mogę zaatakować, wystarczy, że będzie mieć Azira drugiego i zrobić sobie tę kopię. Jeżeli zagram powoli, zagra ostrza i wtedy jest ten sam problem, nie? Szanse na to, że ma drugiego Azira są chyba mniejsze niż karty, że ma ostrze. Uważam, że kart w ostrzach jest więcej, więc zagram tak, spróbuję uderzyć za pięć i skończyć noksjańską, zobaczmy. Jeżeli ma blok, no to... Albo ma jeszcze zaklęcie wzmacniające, zobaczmy. Okej, nie możemy jeszcze od razu zagrać yy, noksjańskiej, bo może mieć wycofanie. Albo, albo negację.
Imperator wydaje rozkaz, a kraina go słucha.
Czekajmy, po prostu czekajmy. Na następną rundę nie mam co czekać. Musimy tu zagrać już noksjański. Huh. Wiemy, co chcę dobrać. Jest tylko jedna karta. Ale jeżeli zagra tutaj Irelię, my sobie dorzucimy Syksowego. No zobaczmy, czy to się uda. Jak dorzuci bohatera.
Pamiętajcie o naszych przodkach!
Wciąż ma jedną kartę, której nie znamy.
Walczcie za tamtych bohaterów!
Nadal musi zagrać tamtą dwójkę.
Dla tych, którzy bezczeszczą nasz dom.
Przekonają się, że intruzi nie są mile widziani na naszych ziemiach.
No dobra. Let's go. Jak nie teraz, to już nie wygram. Zobaczmy. Jak dam pauzę, on daje pauzę, bo wygrywa grę w następnej rundzie. No właśnie, widzowie. No właśnie. Jest jeszcze szansa na wygranie tego? Muszę po prostu znaleźć zaklęcie i to wszystko. Jak widzicie, trzeba było grać wolniej chyba i... No właśnie. Zaklęcie.
Plecy prosto, ostrze gotowe, stopa wykroczna pewnie.
Jeszcze Irelia.
Gotowa.
Niestety, widzowie.
Tańczyłam to już setki razy.
Blisko, ale niewystarczająco. Token ataku, myślę, miał tutaj ogromne znaczenie. Ogromne miał znaczenie i nas, nas po prostu to przygwoździło po prostu, nie? Mówi się trudno, jest jak jest, widzowie, jedziemy z kolejną giereczką. A tu ciekawy mecz będzie. Ja nie wiem, czy to nie jest deck pod elitarnych, ale wtedy Lucja nie ma sensu, bo jakaś większa kontrola, liczba zaklęć, wiecie jak jest. Token ataku jest dużo lepszy. Ta trójka może być naprawdę przydatna. Lubię te zaklęcia później. Zdecydowanie później, dlatego je wyrzucam, szukam jednostek.
Wydaje mi się, że lepiej tu będzie pupilka rzucić, bo nie ma, nie wydaje mi się, że ma blokera, który pozwoli mu, no tak jak myślałem, gramy teraz tak, gramy tak, zobaczcie, że będzie fajne połączenie. Fajnie byłoby znaleźć jakąś jedynkę, bo imperialnej nie chcemy grać. Tak, nie chcemy, grając agro chcecie jak najbardziej efektywnie wykorzystywać swoje punkty. Ale jest druga noksjańska.
Nie mogę się zatrzymać.
Masakra.
Będziemy śpiewać, tańczyć, radować się!
Myślę, okej, wiemy już, że nie ma karty za dwa, bo by ją dorzucił, żeby blokować. Um, jak dam pauzę, myślę, że on też da pauzę, ale atakować tylko za tyle punktów, może coś dorzuci, zobaczmy, mamy jeden punkt do przodu, jak już mamy karty za trzy, trzy, dwa, jeden, może blokować tylko jedną kartę. Nice, sześć punktów. Nice. Oczywiście będzie mógł teraz czyścić e, nas. Ale my mamy dwie noksjańskie. Mamy aktualnie trzy, trzy, dwa, dwa. dziesięć punktów obrażeń i mamy dwie karty z postrachem. Okej. Minus jest taki, że nie mamy jak uruchomić tych kart, nie? Widzicie to. Najlepiej byłoby zagrać tutaj imperialną, tylko on to może łatwo skontrować zagraniem, na przykład pojedynkiem. Nie wiem, po co to grasz.
Nie ma czasu, w drogę!
Aha, bo chcesz mieć wyzwanie na zawsze. Okej. Wiemy już raczej, że tego nie skontruje, będzie można noksjańską.
Inżynier wojny melduje się na rozkaz.
On złapie nam tutaj kartę, prawdopodobnie to będzie trzy dwa.
Szarża! Jestem gotów!
Znaczy teraz to trzy jeden. Muszę znaleźć jakąś kartę, która pozwoli nam zadać, e, uruchomić bestię zagłady. To jest jeszcze do wygrania, bo nie ma tu żadnych negacji, widzowie. Może ma kradzież życia, ale nie zabiję mu tej karty. Przewaga na stole zawsze spoko, zwłaszcza że mamy jeszcze noksjańską.
Za sprawiedliwość! Za Demację!
Okej, to było, to było bardzo złe. To było bardzo złe, na, bardzo źle to zagrał. Mamy jedno święcenie, trzeba pająka zrobić.
Oczyścić drogę!
Tak, to był błąd. Nie masz zaklęć, żeby się obronić. Na następną rundę byliśmy przygotowani. Myślę, że popełnił błąd duży. Ale słuchajcie, szybka giereczka, bo to jest agro deck, wiecie, wiecie widzowie zresztą jak jest, nie? Także. Oczywiście zapraszam was na trzecią, mam nadzieję, że już dłuższą, e, ostatnią grę, bo agro się nie zmienia po prostu. Tak sobie myślę, że, że nie natrafiam wcale na Gwen, a gram już któryś raz z tym deckiem. Znowu słuchajcie, Azirira, ja może będzie chwila do... Oczywiście, że nie, bo token ataku po stronie przeciwnika. Ale z Gwen mamy dobre tempo grania, no spróbujmy, nie? Mamy tu fajne pająki, zobaczcie, nie?
Bestia zagłady. Widzimy w końcu coś innego, prawda? Ta karta niestety się wzmacnia, więc będzie mogła blokować postrach na przykład. Zagram sobie tutaj pod Elise, bo chcę sobie zrobić jak najszybciej pająki.
Wiem, co kryje się w cieniu.
Pająki będą tutaj naprawdę dobre, bo gdyby miały wyzwanie, można wyczyścić te karty.
Imperator wydaje rozkaz, a kraina go
On oczywiście nie może za bardzo tym blokować.
Już niedługo będzie po.
Nie damy mu rzucić oczywiście kolejnej karty, musi być tu atak, zresztą i tak nie mamy co zrobić. Zawsze jakieś obrażenia w końcu.
Takie młode.
Okej. Oczywiście musimy to przyjąć na klatę. Nie możemy blokować nawet tej karty. Mamy świetne połączenie, bo mamy awans.
Mogę się od ciebie wiele nauczyć.
I może się uda ten awans tutaj zdobyć.
To jest moim ulubieńcem. No ty?
Tak, uda się. Co prawda oberwiemy za mnóstwo obrażeń.
No to teraz się wkurzył.
Mnóstwo. Tak jest, widzowie. Słuchajcie, jako że była to bardzo króciutka gierka, no to zapraszam was na jeszcze jedną, już mam nadzieję naprawdę ostatnią.
A teraz czas na ucztę.
Znany deck. Granie tutaj jest pod kartę za siedem, która wzmacnia pozostałe. Tu będą też jednostki pod odrzucanie. Jestem ciekaw, jaki będziemy mieć tu matchup. Token ataku taki przydatny dosyć, żeby uruchomić styksowego w drugiej rundzie, jeżeli znajdziemy karty. I znaleźliśmy. Mamy jeden, jeden, jeden. Więc jest combo na drugi, drugą rundę. Kto wie, może szczęście nam dopisze, nie będzie mieć teraz karty, bo każda karta to blok. No ale niestety e, ma.
Dali nam wybór. Śmierć albo walka.
Ma. Nie, raczej nie będzie atakować. Raczej nie. Najbardziej przeszkodzi nam karta trzy jeden, yy, robiąca, wiecie. Zagramy tak. Święcenie to zagramy sobie później, w trzeciej rundzie. trzy jeden, no właśnie, widzicie, co się dzieje. Blok tutaj, blok tutaj, świetnie spowalnia tempo grania nasze. Nie mamy tutaj jak później uruchomić się. Blok oczywiście tutaj i tutaj. Spowalnia to tempo nasze. Pamiętajcie, że on jeszcze może mieć te zaklęcia. Mm, o tym wam mówiłem.
Nie powstrzymasz nas.
To, to był najgorszy, słuchajcie, scenariusz, jaki mogliśmy uzyskać po tych dwóch rundach. Token ataku nam nie sprzyjał, bo widzicie, gdybyśmy mieli pająka na pierwszą, pająk zaatakuje, bylibyśmy w lepszej sytuacji, ale cóż. Niedługo nam zabraknie karty i to będzie koniec gry, ale chętnie to dogram, bo jeżeli znajdziemy Gwen, no to Gwen faktycznie może tu jeszcze coś poklikać, nie? No ale... Można zrobić tu pauzę, bo powiemy mu, hej, mamy noksjańską, nie? Jeżeli nie, to zagramy... Okej, to jest dobra pauza dla nas, bo on ma zaklęcia w ręce, wiemy, że jakieś mistiki i te sprawy. A my mamy dwa razy Decimate'a, no co ciekawe. No dobra, to co robimy, to teraz uzupełnianie stołu, bo mamy świetne karty, żeby to zrobić. On ma oczywiście mnóstwo zaklęć, typu mistyczne strzały, karta za trzy, obraż- za punkt, trzy punkty obrażeń, odrzucamy kartę, wiecie jak jest. Ale my mamy przewagę kart na stole. Myślałem, że będzie chciał jakoś Apheliosa tutaj uruchomić i przyzwać jakąś kartę z broni za dwa.
Um, ciekawe, że nie próbuje nam... To było bardzo ciekawe zagranie. Bo zauważcie, że nie próbuje nam się pozbyć kart ze stołu. Pamiętajcie, że mamy jeszcze tu uświęcenie. Podejrzewam, że uświęcenie poleci... Ma jakiegoś mistika, dlatego zagramy pod tego pająka. I ma jednego mistika. I teraz fajna jest opcja, bo albo gra tutaj, albo gra tutaj. Wiem już, że będziemy chcieli jednak postrachem zaatakować. Idealnie. Ale tak naprawdę będzie... Zagramy w ten sposób, dlatego że chcę pozbyć się tych kart. Gdybym... Okej. To bardzo dobry pomysł. Mogłem więcej obrażeń, ale chcę wyczyścić karty mu. Po prostu. Im więcej mu kart wyczyścimy, tym lepiej dla nas, bo jego win condition polega na tym, że robi karty. Później zagrywa bestię tamtą z broku, nie wiem jak ona się dokładnie nazywa. Kręte światło chyba. Jest w siódmej rundzie i zobaczcie, jak ładnie go teraz załatwiamy. Nagrałem dla was grę, wygrałem po trzech minutach i okazało się, słuchajcie, że nie nagrywałem, e, e, że nie nagrywałem, nie? Jakby, pamiętajcie, że zawsze to jest najgorsze uczucie we wszechświecie. Gramy na coś, co nas bardzo dobrze kontruje. Słuchajcie, ostatnie buffy Dipa sprawiły, że ten Dip stał się po prostu mocny. I, i naprawdę zastanawiam się, jakbym to wszystko mógłbym pograć. Ta dwójka bardzo ją lubię, ale na late game. Te karty są niezłe. Token ataku po stronie przeciwnika, nie jestem fanem, bo, bo to nas spowalnia. Gwen zostawię, bo jeszcze ani razu, słuchajcie, na odcinku jej nie było, tak? Bo już mam kilka gierek za sobą. Wy już obejrzeliście je. Dwie bestie z zagłady, które są świetne na, na później. Nie mamy tutaj jak grać, nie? O, nie jestem fanem. Zagramy Elise.
Ja pociągam za sznur.
Zrobi kartę. Spodziewałem się Skarabeusza. Może tu blokować, może tu blokować, zobaczymy.
Przydałby się przystawka.
Raczej tutaj, żeby nie było uświęcenia. Zawsze dodatkowe punkty obrażeń to spoko dla nas.
Takie młode.
Im więcej obrażeń też jest dobrze. Niedługo też będzie Gwen. Gwen tu będzie świetna. Dwa pająki. Nasza ręka jest słaba, ale to dobrze. Okej. Bardzo dobra karta, trafił oczywiście.
No to teraz się wkurzył.
Tak jak mówię, Deep jest bardzo dobry w obecnej sytuacji na nasze, nasze karty. Wiecie co? Miałbym awans tutaj. Jeżeli nie zabije mi kart. Chyba zagram wokół następnej rundy, co wy na to?
Czymże jest to wszystko?
Festyn północy! Niniejszym zaczynamy!
Ma okej?
Żyją we mnie.
Nie mogę rzucić Elise, bo wtedy to zadziała. Mogę rzucić ciebie, ciebie i ciebie.
Dołączcie!
Nie mamy oczywiście tutaj nic. Dobre obrażenia. Nie chce nam zabić tej karty. Dobrze, że się pozbędziemy już kradzieży życia. Karty maleją. Na pewno będzie chciał wokół dwa jeden grać. Karty sadzonki oczywiście dwa jeden to jest taki mój skrót myślowy. <sighs> Nie wiem, nad czym się tu zastanawiać, ma tylko jeden punkt. Blokować tu nie może.
Nie można mnie złamać.
Ogólnie e, jesteśmy w bardzo dobrej sytuacji. Jeżeli ma jeszcze jedną taką kradzież życia... O, dobre wyrzucenie akurat dla nas. Dobrze, że rzuciłem tutaj Gwen. Cały czas możemy grać wokół pająków, tylko problem jest taki, że on ma sadzonkę. A, okej.
Kadłub może wątły, ale nadrabia odwagą!
No to słuchajcie, to zmienia postać rzeczy, nie? To zmienia postać rzeczy.
Czas łowów!
Będzie łapana oczywiście Elise. O, to mnie zaskoczył. Okej, czyli popełniłem błąd, bo spodziewałem się, że on zabija od razu Elise i przez to ja nie mam... Wow. Nie spodziewałem się takiego zagrania. Szczerze, naprawdę mnie tym zaskoczył. Wow. Nie spodziewałem się takiego zagrania. Będę grał.
No to teraz się wkurzył.
Chroń nasz gaj!
No tak. Tam oczywiście popełniłem katastrofalny błąd, pewnie będzie mi kosztować grę. Ale cóż, takie życie, co? Zaatakujemy wsz-
Chroń nasz gaj!
Jeszcze deep, by the way, nie? Także do kitu. Masakra. Naprawdę masakra. Jeszcze wyjdzie na plus.
Przechodzimy dalej.
dziewiętnaście staków, no rozklikał nas, zobaczcie jakie R N G pechowe. Cieszę się, że spotykamy takie też gry, w których nie, nie miarzę przeciwnika po minucie. Co, co nam przeszkodziło? Mój błąd, tak? Bo tam mogło, mogłem zagrać lepiej, miałbym tu awans, można byłoby jakoś złapać i próbować wygrać. Aczkolwiek mój przeciwnik miał chyba dwanaście punktów, nie? Zobaczcie, że też jest awans. Musiałem atakować, bo musiałem kartę wyczyścić mu tutaj z tyłu. osiemnaście punktów. Nie mamy, nie mamy prawa wrócić do tej gry. Niestety, ale Deep w aktualnej sytuacji dostał tyle buffów takich ukrytych przeciwko agro, że to jest hit.
Nie mieliśmy ani Noxiańskiej, żeby skontrować jego kradzież życia, nie mieliśmy nic. Uświęcenia mamy tylko dwa staki, to jest koniec gry. Widzowie, bardzo mi przykro, ale będzie, będę musiał tutaj po prostu podać grę, bo to już jest, to już jest D P, ja tutaj gry nie wracam. Cieszę się, że słuchajcie, spotkaliśmy też grę, w której, yy, której przeciwnik nas niestety zmiażdżył, dlatego też nie lubię aktualnie grać yy, agrodekami, bo mają bardzo dużo problemów, yy, takich jak właśnie przed chwilą. Zobaczcie, że też miał świetną rękę, miał trzy dwa, trzy dwa i trzy dwa, trzy takie sztuki i to wystarczyło. Bardzo dobry Maokai, zaskoczył mnie tam. Ja popełniłem błąd z Gwen, bo tam był możliwy awans. Ja myślałem, że on się pozbędzie Elise, ale pozbył nam się pająka i nie było awansu. Tam było można zagrać po prostu lepiej. Hej widzowie, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że talia wam się podobała. Albo gracie bardzo szybko i wygracie, albo po prostu przegrywacie, bo przeciwnik miał coś takiego. I tak bywa. Do następnego. Jo.